Powiat białostocki położony jest w środkowo-wschodniej części województwa podlaskiego. Na wschodzie graniczy z Białorusią. Przez teren powiatu przebiegają ważne szlaki komunikacyjne, jak linia kolejowa Białystok-Grodno-Wilno, mająca połączenie z Sankt Petersburgiem, Rygą i Tallinem oraz drogi łączące Warszawę z przejściami granicznymi na Litwę i Białoruś. Z ogólnej powierzchni dwóch tysięcy dziewięciuset siedemdziesięciu sześciu kilometrów kwadratowych ponad połowę stanowią użytki rolne, a około trzydzieści dziewięć procent pokrywają lasy i grunty leśne. Duże zalesienie, malownicze rzeki i zbiorniki wodne sprawiają, iż teren ten jest atrakcyjny turystycznie. Cechuje go świat przyrody o niepowtarzalnej urodzie i nieskażonym środowisku. Wielkim bogactwem tego terenu jest Puszcza Knyszyńska, której znaczna część zachowała się w stanie niezmienionym przez działalność człowieka, a z najcenniejszych jej obszarów utworzono dwadzieścia jeden rezerwatów przyrody włączonych w obręb Parku Krajobrazowego Puszczy Knyszyńskiej. Jego powierzchnia wraz z otuliną liczy ponad sto dwadzieścia sześć tysięcy hektarów i obecnie jest to największy park krajobrazowy w Polsce. Piękno tego terenu można podziwiać, wędrując dobrze oznakowanymi ścieżkami przyrodniczymi, dydaktycznymi i szlakami turystycznymi. Do atrakcji turystycznych powiatu białostockiego należy też Dolina Górnej Narwi, pomiędzy Surażem a Rzędzianami, o powierzchni przekraczającej siedem tysięcy hektarów. W celu ochrony tego unikatowego ekosystemu z interesującymi zespołami roślin, zwierząt i ptaków utworzono Narwiański Park Narodowy, zwany Polską Amazonią. Jest to miejsce, gdzie można wypocząć, podziwiać niespotykane pejzaże stworzone przez naturę, słuchać śpiewu ptaków, wędrować wyznaczonymi trasami pieszymi i rowerowymi, drogą wodną i powietrzną. Ziemia białostocka jest terenem o czystym powietrzu i urokliwych krajobrazach z malowniczymi lasami i dolinami rzek. Tereny te są stworzone dla miłośników turystyki aktywnej w wielu jej formach – pieszej, wodnej, rowerowej, konnej, a nawet narciarskiej. Mimo burzliwych dziejów pozostały tu także liczne zabytki. Obok monumentalnych świątyń spotkamy wiejskie kościółki, kapliczki, krzyże przydrożne i skromne dworki urzekające swą prostotą. Kult tradycji przeplata się tu z nowoczesnością, a miasta sąsiadują z naturalnymi kompleksami przyrodniczymi. Tutaj od wczesnej wiosny do późnej jesieni odbywają się liczne imprezy kulturalne z udziałem zespołów folklorystycznych kultywujących dawne zwyczaje i obrzędy ludowe.
Gminy powiatu białostockiego oprócz wypoczynku i rekreacji oferują tereny pod budownictwo, hale produkcyjne, powierzchnie magazynowe oraz tereny pod lokalizację działalności wytwórczej. Każdy, kto chce odetchnąć świeżym powietrzem, poszukuje ciszy i spokoju oraz malowniczych miejsc, znajdzie dla siebie coś interesującego, a także spotka się z serdecznością i życzliwością tutejszych mieszkańców.
Szanowni Państwo, mam przyjemność zaprezentować Białostocki Powiat Ziemski. W skład powiatu wchodzi piętnaście gmin położonych wokół Białegostoku. Są to Choroszcz, Czarna Białostocka, Dobrzyniewo Kościelne, Gródek, Juchnowiec Kościelny, Łapy, Michałowo, Poświętne, Supraśl, Suraż, Tykocin, Turos Kościelna, Wasilków, Zabłudów, Zawady. Wydarzenia historyczne niosące za sobą nowe podziały terytorialne spowodowały, że Podlasie stało się terenem zamieszkiwania osób różnej narodowości. Znajdziemy tu ślady kultury i religii katolickiej, prawosławnej, unickiej, ewangelickiej, żydowskiej. Powiat otoczony jest lasami Puszczy Knyszyńskiej, a przez jego teren przebiega też malownicza Dolina Narwi z Narwiańskim Parkiem Narodowym. Dzięki tym warunkom istnieje tu największa w Europie bioróżnorodność, co daje wspaniałe tło dla wielu interesujących zabytków, stanowi niewątpliwie dużą atrakcję turystyczną. Zapraszam Państwa na spotkanie z przyrodą, kulturą i gościnnymi mieszkańcami ziemi białostockiej.
Do najstarszych i najpiękniejszych miast Podlasia zaliczany jest Tykocin, zasobny w cenne pamiątki bogatej przeszłości, dzięki którym zyskał miano perły baroku. Historia tych terenów sięga jedenastego wieku, o czym świadczą pozostałości grodziska z tego okresu. W wieku czternastym prowadzona była ożywiona wymiana handlowa między Polską i Wielkim Księstwem Litewskim. Szlak handlowy z Moskwy i Wilna w kierunku Krakowa i Poznania przebiegał w pobliżu Tykocina, gdzie była przeprawa przez rzekę. Sprzyjało to rozwojowi osadnictwa. W roku tysiąc czterysta dwudziestym piątym Tykocin otrzymał prawa miejskie i należał do rodu Gasztołdów z Litwy. W tym czasie na ziemiach tych pojawiła się ludność ruska i żydowska. W latach tysiąc pięćset czterdzieści trzy do tysiąc siedemset siedemdziesiąt jeden Tykocin stanowił własność królów polskich. W okresie tym król Zygmunt August zbudował tu jeden z najpotężniejszych zamków nizinnych w Polsce, który w tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym roku został częściowo zburzony przez Szwedów. Do dziś zachowały się ruiny tego zamku. Dobra tykocińskie otrzymał w tysiąc sześćset sześćdziesiątym pierwszym roku hetman Stefan Czarniecki za zasługi w wojnie z Szwedami, a później w ramach koligacji rodzinnych przeszły na własność Branickich. Jednym z najcenniejszych zabytków Tykocina, stanowiącym unikat na skalę światową, jest późnorenesansowy alumnat wojskowy, dom dla weteranów wojennych z lat trzydziestych siedemnastego wieku, będący pierwszym obiektem tego rodzaju w Polsce.
Alumnat, dom weterana wojennego. Tu byli kierowani oficerowie, którzy całe życie spędzili w wojsku, nie mieli gdzie dożywać. Tu mogli zamieszkać oficerowie, szlachetnie katolicko urodzeni, w wojnie skaleczeni albo wiekiem sterani. I tacy oficerowie, których król albo Sejm tu na dożywocie skierował.
Dużą wartość historyczną ma także położony w centrum Tykocina najstarszy w Polsce pomnik świecki z tysiąc siedemset sześćdziesiątego trzeciego roku, przedstawiający Stefana Czarnieckiego. Uwagę zwiedzających zwraca tu późnobarokowy kościół Świętej Trójcy. Główną ozdobę pięknego, bogato zdobionego wnętrza stanowią rokokowe organy z tysiąc siedemset sześćdziesiątego roku. Innym zabytkiem sakralnym z tego okresu jest zespół budynków dawnego klasztoru Bernardynów. W Tykocinie znajduje się pomnik Orła Białego, wzniesiony na pamiątkę ustanowienia przez Augusta Mocnego w tysiąc siedemset piątym roku w tutejszym zamku Orderu Orła Białego, będącego najstarszym odznaczeniem polskim. Innym jeszcze zabytkiem jest pochodzący z osiemnastego wieku dworek administratora, wzniesiony w miejsce zniszczonego w czasie potopu szwedzkiego nowego dworca, skąd administrowano dobrami knyszyńsko-tykocińskimi Zygmunta Augusta. Charakterystyczne dla Tykocina, który przed drugą wojną światową stanowił drugie co do wielkości skupisko ludności żydowskiej, są także pamiątki kultury żydowskiej. Na uwagę zasługuje zwłaszcza druga co do wielkości w Polsce późnobarokowa synagoga z elementami baroku, pochodząca z pierwszej połowy siedemnastego wieku. Obok niej stoi dawny dom talmudyczny, w którym obecnie czynne jest muzeum gromadzące pamiątki kultury żydowskiej oraz historii Tykocina.
Jesteśmy w Wielkiej Synagodze Tykocińskiej, która wraz z Wielkim Domem Talmudycznym tworzy siedzibę Muzeum Tykocińskiego. Wielka Synagoga jest miejscem, w którym modlili się Żydzi tykocińscy. Miejscem bardzo dostojnym, bardzo dawnym i bardzo sławnym na całym świecie. Jest jedną z niewielu synagog, jakie pozostały po ostatniej wojnie światowej. Możemy zobaczyć także wystawy czasowe zorganizowane w, w takich specjalnych pomieszczeniach, alkierzach, tak zwanych babińcach, gdzie modliły się kobiety. Jest makieta Tykocina przedstawiająca miasto gdzieś z początku dwudziestego wieku. A na wieży są dwie ciekawe wystawy. Pokój rabina, pokazując, pokazującą sylwetki rabinów tykocińskich, wnętrza mieszkalne. Druga wystawa to jest Wieczerza Paschalna. Pascha żydowska jest wnętrze domu przygotowane do wieczerzy paschalnej. Jest też wystawa bardzo ciekawa i to w skali, w skali krajowej. Wystawa przedstawiająca wnętrze dawnej apteki i kolekcję zabytków dawnego aptekarstwa.
Te wszystkie eksponaty pochodzą z przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku, z początku dwudziestego wieku. Niegdyś należały one do aptekarzy, do aptek na Podlasiu, nie tylko w Tykocinie, ale w Wasilkowie, w Czarnej Białostockiej, w Stawiskach, no w wielu innych miejscowościach i ukazują atmosferę dawnego aptekarstwa, dawnej apteki. Kiedyś apteka w takim mieście małym jak Tykocin albo w innych miasteczkach była bardzo ważną instytucją. Aptekarz należał do elity miasta. W jakiś sposób apteka tworzyła też klimat dawnego, dawnych polskich miast na Kresach, ale także takiego miasta jak Tykocin.
Miasto i gmina Choroszcz położona jest przy ważnym szlaku komunikacyjnym Warszawa-Białystok. Usytuowana w rozlewiskach Narwi zwanej Polską Amazonią, może poszczycić się posiadaniem ponad stu dwudziestu zabytków historycznych. Do najbardziej znanych zabytków z pewnością należy zrekonstruowany po wojnie pałacyk z osiemnastego wieku, stanowiący niegdyś letnią rezydencję hetmana koronnego Jana Klemensa Branickiego. Obecnie znajduje się tu Muzeum Wnętrz Pałacowych z ekspozycją pięknych mebli, rzeźb, wyrobów porcelanowych, zabytkowych zegarów, lichtarzy i kobierców. Godny obejrzenia jest też barokowy dominikański kompleks kościelno-klasztorny z osiemnastego wieku oraz zabytkowa neogotycka cerkiew pod wezwaniem Matki Bożej Opiekuńczej z dziewiętnastego wieku. Znaczna część terenu gminy Wasilków wchodzi w skład Parku Krajobrazowego Puszczy Knyszyńskiej. Istnieją tu warunki do uprawiania turystyki specjalistycznej, jak wędkarstwo, myślistwo, kajakarstwo, jeździectwo, wędrówki szlakami turystycznymi. W leżącym u ujścia rzeki Czarnej do Supraśli Wasilkowie znajduje się ciekawa architektonicznie murowana cerkiew pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła z połowy dziewiętnastego wieku z okazałą bramą dzwonnicą. Z tego samego wieku pochodzi kościół Przemienienia Pańskiego. Ciekawym miejscem jest także powstały w drugiej połowie dziewiętnastego wieku cmentarz rzymskokatolicki z zabytkowymi rzeźbami. W odległości około dwóch kilometrów od Wasilkowa położone jest sanktuarium Święta Woda, kościół z dziewiętnastego wieku odbudowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku po zniszczeniach wojennych staraniem księdza Wacława Rabczyńskiego. Miejscem kultu przyciągającym pielgrzymów oprócz cudownego źródła z usytuowaną nad nim grotą jest powstała w ostatnich latach Góra Krzyży.
Miłośników dawnych klimatów wiejskich zaprasza znajdujące się w pobliżu Jurowiec Białostockie Muzeum Wsi, prezentujące najwartościowsze obiekty architektury Podlasia. Celem muzeum jest ochrona zabytków architektury drewnianej, a także odtworzenia tradycyjnego krajobrazu wiejskiego naszego regionu. W skansenie znajduje się około czterdziestu budynków. Obok chałup krytych strzechą stoją budynki inwentarskie, stodoły, jak też kuźnia, spichlerze i wiatraki. Najbardziej okazałym budynkiem jest dwór ziemiański z czterokolumnowym portykiem kryty gontem. Przy dworze stoją dwa spichlerze, również kryte gontem, we wnętrzach których można obejrzeć trzy wystawy. Ekspozycja Dolinami Rzek prezentuje zabytki związane z różnymi aspektami życia nadrzecznych wsi i miasteczek. Ekspozycja Zdobnictwo architektury dawnej na Białostocczyźnie gromadzi szereg zabytkowych detali budynków wiejskich. Trzecia wystawa poświęcona jest pożytkom z gliny płynącym. Są tu różnego typu naczynia, kafle piecowe, gwizdki gliniane sprzedawane dawniej po jarmarkach, a także warsztat garncarski. Położenie gminy wśród pięknych lasów stwarza dogodne warunki do wypoczynku przez cały rok. Nad zalewem Czapielówka znajdą przyjemność wędkarze, miłośnicy kąpieli wodnych i słonecznych, a w lasach zbieracze runa leśnego i spacerowicze. Znajdują się tu warte obejrzenia zabytki sakralne. Cerkiew pod wezwaniem świętych niewiast niosących wonności. Z ciekawostek należy wymienić możliwość podpatrywania tradycyjnych sposobów lepienia garnków, wyrobu przedmiotów z metalu oraz rzeźbę w drewnie. Istniejący tu autokarowy szlak turystyczny rękodzieła ludowego prowadzi do pracowni rzemieślniczych, gdzie pobyt może być niezwykłą przygodą dla miłośników etnografii.
Hobby mamy w, po szkole, ja, ja jeszcze się uczę w technikum, to po szkole jak mamy wolny czas, to robimy różne rzeczy, takie na przykład to, albo tutaj za nami świątki. Ostatnio pracujemy nad y, ostatnią wieczerzą, która powstanie za jakiś, jakiś trochę czasu,
Do pół roku.
do pół roku.
Powinien już się wyrobić.
Nauczyłem się właśnie takie tradycje te garncarskie od swego taty, także tata robił to w rodzinie, robił właśnie dziadek i robił pradziadek. No i właśnie od małego chłopca miałem takie zamiłowanie, żeby tego zawodu się nauczyć. Pociągnęło mnie to właśnie, że te zamiłowanie do dzisiaj mam. Każdy mu pyta mnie, czy ja ten zawód lubię.
Na pewno, że lubię, bo jak jeżeli bym go nie lubił, to do dzisiaj na pewno bym tego nie robił.
No, satysfakcję to mi przynosi któraś wymyślona praca pierwsza. No, na pewno nie, przy, nie za wielkiej przyjemności tych podkówek, gdzie ich się robi tysiące, nie na przykład nie tych róż, gdzie to się robi już prawie setki. Na przykład, no jeżeli w tej chwili jest praca na warsztacie, w tej chwili y, droga krzyżowa, czyli rzeźba metalu, no to mi no, w tej chwili wielką przyjemność sprawia. Coś, coś nowego tworzyć.
Miasto Supraśl, położone nad malowniczą rzeką o tej samej nazwie, w roku dwutysięcznym obchodziło pięćsetlecie istnienia. Na początku był tu klasztor bazylianów, który stał się ważnym ośrodkiem życia religijnego i kulturalnego. Mnisi założyli papiernie i drukarnie, gromadzili cenny księgozbiór. Supraśl w duży ośrodek przemysłowy przeobraził się po klęsce powstania listopadowego, kiedy to wielu fabrykantów przeniosło tu swoje zakłady produkcyjne ze względu na dostęp do rosyjskich rynków zbytu. Jednym z pierwszych był Wilhelm Fryderyk Zachert, który przybył w tysiąc osiemset trzydziestym czwartym roku. Od tego momentu zaczęli przybywać